Sieradzkie Centrum Kultury zaprasza do udziału w spektaklach dopołudniowych dla dzieci i młodzieży 28 marca w Teatrze Miejskim. Kino. Co jest grane? Mickey 17. Komedia science fiction. Wujek Foliarz. Polska komedia. I trzy premiery w repertuarze. Don't Know with Liroy. Polski dokument muzyczny o człowieku, który stał się pionierem nie tylko polskiej sceny hip-hopowej, ale i politycznej. Liroy, raper z Kielc. Śnieżka to magiczno-muzyczna adaptacja klasycznej animacji z 1937 roku. Film dostępny w wersji Dolby Atmos. Queer. Odurzające, hipnotyczne kino o poszukiwaniu raju na ziemi, miłosnym głodzie i erotycznej obsesji.
Zapraszamy na opowieść o człowieku, któremu polska scena hip-hopowa zawdzięcza na pewno bardzo wiele. Mowa o Liroyu, którego znamy jako rapera, jako polityka, ale to jest też taka nietuzinkowa postać, która na pewno wymyka się wszelkim schematom, więc ten dokument to jest też taka okazja, żeby nie tylko poznać tę postać bliżej, ale też okazja do takiej sentymentalnej podróży w czasie. Disney wraca do nas z kolejną adaptacją klasycznej baśni. Tym razem jest to Śnieżka w aktorskiej wersji. Jest to także musical, zatem nie zabraknie pięknej oprawy muzycznej, też baśniowej magii obrazu, ale i też świeżego spojrzenia na tę klasyczną już historię. No i rekomendujemy, że to jest idealna propozycja na rodzinny seans. Queer to najnowszy film Luki Guadagnino, który wraca do nas z historią miłosną, trudną historią miłosną, osadzoną w latach 50., ale to też taka historia o samotności, o uzależnieniu. W roli głównej Daniel Craig, którego znamy oczywiście z roli Jamesa Bonda, a tutaj zobaczymy go w najodważniejszej ze swoich dotychczasowych ról na pewno. Zatem jest to też okazja do tego, żeby zobaczyć aktora w nieco innej odsłonie.